Ej, nie mogę się doczekać, kiedy będą y, ten y, zaczynać. No też, Witek jest pod wrażeniem. Kurczę, naprawdę? W końcu to ja jestem twórcą te, mm, tego całego przedstawienia. Witek, musisz się wreszcie zdecydować. Czekaj, włączyli światło i zaczynamy. Spóźniłeś się. Oj, no nie miałem czasu. Co, znowu mi powiesz, że jakieś bestie ci zajęły cały program? Całe życie? Ym, ach, tak. I co, mam się w to wplątać? Nie czas na takie pogaduszki. Sp- Spójrz, bestia! Pokonam ją. O, mój książę pokonał bestię. Dobrze, niech będzie teraz dramatyzm. O nie, to ich szef. Pokonam ją, y, pokonam jego. Dziękuję, książę. Oj. O nie, zemdlała. <coughs> Dostałeś grypy, książę? Yy, nie, ale dobrze, że już wszystko było w normie. Zaczekaj! Pięknie. Teraz idziecie do swoich klas. Przepraszam, ja, ja y, dokładnie chcemy odwiedzić Witka oraz Aisza. Aisza jest gdzieś tam na końcu. Aisza już poszła z nimi. Aha, no to my już też idziemy. Też idę zobaczyć. Ej, mówiliście coś mi o tym, że, że coś się stało, że coś... Nie oglądałam tego filmu, który zapowiadali. Możemy ci dzisiaj opowiedzieć. O matko, stary! Ona mi mówiła, że nigdy nie zapomnę tego pocałunku. No cóż, mus to mus. Kurczę, to było naprawdę świetne. No, dobrze zagrałaś. A gdzie Aisza? Nie widziała tego? Widziała, bo ją gdzieś tam widziałam na końcu. P- y, poszła do łazienki teraz. Aha. No nic. Ale świetnie było, co nie? Jeszcze idę do niego tam iść. Aż pójdę tam do niego. Dobra, naprawdę nieźle, nieźle zagrała.
Cześć, Wituś! Co ty tu robisz? To jest męska. Chciałam się tylko przywitać. To jest niehigieniczne. Sio stąd, to nie twoje. Właśnie, sio stąd. A ty nieźle zagrałeś bestię, ale się zauroczyłam Witkiem. Daj mi spokój! <clears throat> Chrypy dostałem. To było świetne. Grypy dostałeś, mój książę. A nie nabijaj się z tego, Hansel, że ja pokaszlałem, bo pocałowałam Teklę prosto w usta. Nie, no to, wiem, to normalne. Jakbym pocałował Olgę, to by naprawdę też mnie tak zamurowało, bo ja jej nie kocham. No ja też Tekli właśnie nie kocham. He, załatwione. I co, dogadałaś mu? Pewnie, zachowywał się jak sztywniak, idziemy. Ty się jeszcze przebierz. Bo tak przebrać się. E, wy, wy, wy już na mnie czekajcie. Przebiorę się. E, czekajcie na mnie. O, cześć dziewczyny, nie zauważyłem was. O, dzień dobry. <laughs> Doink, zachowuj się normalnie. Aha, przepraszam, no tak. Znowu ci się ledwo rozmazał makijaż. Tak, próbuję go jakoś zmazać, on mi się wcale nie zmazuje. No, cześć, ja muszę już pędzić na lekcję, wiecie dlaczego? Dlaczego? Bo teraz już był dzwonek i teraz kółko mam muzyczne. Zapisałeś się? Nie, tak naprawdę chodzę na karate. Aha. Ja też chodzę na karate. Ja nie, ja mam szermierkę. Tutaj jest szermierka, podobno, że ją otworzyli już dawno. Tydzień temu ją otworzyli. Ja zapisałem się i prawie, że każdy tam chodzi. Nawet i chyba Roki też się zapisze. No jest w każdej chwili. Poczekaj, ja chcę z Witkiem pogadać. Dobra, no to my sobie pogadamy we trójkę. Witek, nigdy tego nie zapomnę. Daj mi spokój. Ała! Gdzie jest moje picie? Tu jest moje picie. Przed spektaklem trzeba się napić. I spakować moją sukienkę. Spakować moją sukienkę trzeba też. Oraz trzeba też się napić. Tekla, przepraszam, to mój juice. Nie, to mój. To ja mam chyba takiego samego, ale w domu. Ha! No i jak tam? A, świetnie. Niedługo będę miał szermierkę. Chyba teraz. Grety, teraz mam szermierkę. Ja mam y, liczenie cyferek i literek. Idę w tamtą stronę. Ja teraz mam biologię. Ja też. A ja mam teraz też biologię. No to pędzimy na biologię. Poczekajcie, mój picio! Moja sukienka. Nie możesz ją gdzieś schować w szatni? Właśnie zamierzam to zrobić. Koniec.